W tym filmie pokażę Ci, jak możesz przelać pieniądze ze swojego konta Revolut na swoje konto bankowe. Jeśli uznasz to za pomocne, rozważ subskrypcję i polubienie. Aby przelać pieniądze z konta Revolut na konto bankowe, pokażę Ci cały proces krok po kroku. Revolut nie pozwala nagrywać ekranu, więc zrobię to na zrzutach ekranu, ale bez obaw, wszystko jest jasno wyjaśnione. Najpierw musisz otworzyć swoje konto Revolut i zobaczysz ten ekran, ekran główny. Upewnij się, że jesteś na koncie, z którego chcesz przelać pieniądze. Wejdź w konta i sprawdź, czy wybrałeś właściwe. Gdy to zrobisz, przewiń na sam dół do opcji Payments, płatności, która znajduje się pośrodku. Naciśnij i pojawią się Twoje płatności. Teraz musisz kliknąć w ikonę plusa w prawym górnym rogu. Wyświetlą się te opcje i musisz wybrać trzecią, tę z ikoną banku. Naciśnij. Teraz po prostu wpisz dane swojego konta bankowego, na które chcesz otrzymać pieniądze. Tutaj wpisujesz numer I B A N, walutę, kraj, swoje imię i nazwisko, wszystko jak przy zwykłym przelewie. Na samym dole pojawia się opcja Wykonaj płatność. Naciśnij przycisk na dole, a aplikacja wykona przelew na konto, którego dane wpisałeś. Mam nadzieję, że ten film był pomocny i do zobaczenia w kolejnym.